My, musie, my musieliśmy zrobić o y, żywności, y, jakie ma składniki, jakie z, obszary języka wykry, y, wyczuwają jakie, jaki smak. Y, I tak na przykład y, mamy rysunek i na czubku języka y, wyczuwamy smak słodki, słony, po bokach kwaśny, a na tyle y, gorzki. Jednak to u każdego człowieka może się różnić. Dalej. Mieliśmy też napisać, co to jest kaloria. Jest to jednostka energii. Energia potrzebna do ogrzania jednego litra wody o jeden stopień Celsjusza. Mieliśmy też zadania na temat filmu Super Size Me. I na przykład mieliśmy mieliśmy napisać, czy sport może zrównoważyć zjedzone kalorie w McDonaldzie. Naszym zdaniem nie jest to możliwe z powodu tego, że jedzenie w McDonaldzie ma za dużo tłuszczów zwierzęcych i za dużo jednak cukrów. Mieliśmy też narysować piramidę zdrowego odżywiania. I na, naszym zdaniem na samym dole powinny być produkty zbożowe, potem warzywa, następnie owoce, nabiał, a na końcu mięso i ziemniaki białkowe. Na odwrocie mamy, tu musieliśmy na, pod, na temat produktów, jakie mają składniki, co się kryje pod oznaczeniem litery E na odwrocie. No i ile składników tak naprawdę możemy sami rozpoznać. I na przykład w płatkach wielozbożowych o smaku papryki jest trzydzieści składników, a rozpoznaliśmy tylko piętnaście, więc mało. Pod oznaczeniem E kryje się, kryją się konserwanty różnego typu, służą one też poprawie smaku gotowego produktu. No i mieliśmy też napisać, czym kierują się konsumenci przy zakupie produktów. Napisaliśmy, że kieruje się głównie ceną, czasami też firmą oraz opakowaniem produktu. Mieliśmy też zrobić tabelę i rozpoznać, które soki, w tym wypadku jabłkowe, były, są najlepsze pod względem koloru, smaku i zapachu.
Wygrał.
To znaczy wygrał. Nie chodziło o to, żeby wygrał.
Naszym zdaniem.
Może tak.
Naszym zdaniem najlepszy był sok numer trzy.
Słuchajcie, oni mieli za zadanie dla tych grup, które, które nie robiły tego zadania i od razu już za wszystkie te grupy, te, które te zadanie też robiły, nie będziemy tego za każdym razem powtarzać. Zadanie było takie, ja na początek pokazałam kilka soków i zapytałam, będąc w sklepie, który sok kupicie. Kto nie robił tego, który byście kupili?
Chyba
Okej, dobrze. Ich zadanie było takie. Ja je ustawiłam, to znaczy oni nie wiedzieli dokładnie, który jest który. Część grupy miała przygotować e, eksperyment, druga część grupy była jakby króliczkiem doświadczalnym i sprawdzali smak, zapach i kolor. I co się okazało? Że akurat w tym wypadku, w wypadku waszych grup faktycznie Tymbark najbardziej im smakował. W wypadku grup, które były przed wami, Tymbark dość mizernie wypadł. Ale co dalej się okazało? Ja je teraz ustawiam w takiej kolejności, jak one kosztowały. I wy mi teraz wy może coś na ten temat powiecie. Czym, czym się na przykład różniły te i co tutaj powoduje tą różnicę ceny?
W tych czterech sokach jest czysty sok zagęszczony z jabłek, a tu są tak zwane witaminki E i tak dalej, które obniżają cenę, ale też powodują, że produkt jest mniej zdrowy dla, dla nas. Chyba.